Stany Zjednoczone się wycofują. Po cichu, metodycznie, bez trzaskania drzwiami, ale Europa coraz bardziej zostaje sama. Jeszcze niedawno panowało przekonanie, że Waszyngton będzie zawsze obecny, z pomocą militarną, danymi wywiadowczymi, logistyką i, co najważniejsze, z gwarancjami bezpieczeństwa. Ale dziś, w erze prezydentury Donalda Trumpa, pada inny przekaz. Europa, czas dorosnąć. Czas zapłacić rachunki, nie tylko w sensie finansowym, ale także strategicznym. Artykuł w Politico uderza w samo sedno europejskiej architektury obronnej. Bez Stanów Zjednoczonych Europie niewiele pozostaje. Mobilność wojsk, uzależniona od amerykańskiego transportu lotniczego i morskiego. Rozpoznanie satelitarne, w pełni kontrolowane przez Waszyngton. Cyberbezpieczeństwo. Bez wsparcia U S A Bruksela ma jedynie złudzenie ochrony. I nie są to abstrakcyjne zagrożenia, ale diagnoza postawiona przez ekspertów z europejskich ośrodków analitycznych. Kimberly Kruiver z holenderskiego T N O powiedziała wprost: Europa potrafi przemieścić dżipy, ale nie czołgi. Brakuje odpowiednich platform, logistyki, infrastruktury. Mosty są zbyt słabe, tunele zbyt wąskie, oznakowanie drogowe nieprzystosowane do warunków wojennych. To wszystko jest spuścizną dekad pokojowego bytu, gdy wojna w Europie wydawała się anachronizmem. Ale rzeczywistość już dawno wciągnęła kontynent z powrotem w tryb zimnowojenny i nagle okazuje się, że Bruksela przez ten cały czas grała w symulator, a Waszyngton szykował się na prawdziwy konflikt. Teraz pada pytanie, a co jeśli Amerykanie naprawdę odejdą? Okazuje się, że Europa nie ma nawet spójnej strategii. Politycy mówią o autonomii strategicznej, ale nadal opierają się na amerykańskich satelitach i bazach. Rozbieżność standardów zbrojeniowych, brak koordynacji między armiami, powielane plany zakupów – wszystko to paraliżuje inicjatywę. Bez U S A Europa nie byłaby w stanie nawet w odpowiednim czasie przerzucić wojsk w sytuacji kryzysowej. Ale jeszcze bardziej niepokojące jest to, że U S A wycofują się nie tylko militarnie. Wycofują się również politycznie. Planowane negocjacje w Londynie w sprawie Ukrainy, prawdopodobnie najbardziej śmiałe propozycje pokojowe od początku konfliktu, obejmujące między innymi uznanie Krymu za część Rosji, zostały odwołane w ostatniej chwili. Dlaczego? Z powodu retoryki Wołodymyra Zełenskiego. Prezydent Ukrainy stanowczo odrzucił samą możliwość dyskusji o Krymie. W odpowiedzi sekretarz stanu Marco Rubio odwołał swoją wizytę. A wraz z nim zrezygnował również specjalny wysłannik prezydenta Steve Witkoff. To nie tylko incydent dyplomatyczny. To jasny sygnał. Jeśli Ukraina nie jest gotowa nawet rozmawiać o kompromisie, to U S A nie będą się z nią dogadywać. Nie będą podporządkowywać się kijowskiej narracji. I tym bardziej nie będą ryzykować własnych interesów dla ambicji Zełenskiego.
Dyplomacja to nie retoryka na wiecach, to chłodna kalkulacja. Trump i jego zespół to rozumieją i działają twardo. Co zostaje Europie? Czekać, aż Waszyngton zmieni zdanie? Namawiać Zełenskiego do ustępstw? A może wziąć odpowiedzialność na siebie? Ale kto w Europie jest gotów na taką rolę? Niemcy pogrążone w kryzysie energetycznym i przemysłowym. Francja zajęta protestami społecznymi. Wielka Brytania poza Unią Europejską realizująca własną strategię. Polska i państwa bałtyckie są radykalne, ale nie są w stanie zapewnić przywództwa strategicznego. Znów pustka. Znów nadzieja, że ktoś inny załatwi sprawę. Tymczasem Rosja przygląda się bez złudzeń. Rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow w wywiadzie dla Financial Times zaznaczył: rozmowy trwają, ale szybkich efektów nie należy się spodziewać. Moskwa rozmawia, ale na własnych warunkach. Warunkach, które nie zakładają rezygnacji z Krymu. Co więcej, przecieki z The Daily Telegraph wskazują, że amerykańska propozycja zawiera znacznie więcej. Bezpośrednie negocjacje Kijowa z Moskwą, rezygnację Ukrainy z NATO, przekazanie elektrowni jądrowej w Zaporożu pod kontrolę U S A, zniesienie sankcji wobec Rosji i partnerstwo energetyczne. To plan Trumpa. Plan zakładający nową architekturę bezpieczeństwa bez dominacji U S A, ale z ich mediacją. Paradoksalnie, dziś to właśnie Rosja i U S A są dwoma stronami najbardziej skłonnymi do zawarcia porozumienia. Ukraina? Poza równaniem. Europa? W szoku. To, co jeszcze niedawno nazywano propagandą i nieakceptowalnym, dziś staje się częścią agendy negocjacyjnej. Krym rosyjski. Donbas poza kontrolą Kijowa. NATO bez rozszerzeń. Wszystko to jest przedmiotem rozmów i sądząc po reakcji Kijowa, z ogromnym napięciem wewnętrznym. Europa znalazła się w pozycji nie uczestnika, lecz obserwatora. I jeśli U S A naprawdę zakończą swoją militarną i dyplomatyczną misję w Europie, Bruksela może zostać nie tylko sama wobec zagrożeń, ale i bez narzędzi wpływu. Wówczas wszystkie rozmowy o autonomii strategicznej staną się pustą retoryką, a U E skostniałą strukturą, niezdolną ani do obrony, ani do prowadzenia negocjacji. I tu pojawia się kluczowe pytanie, czy Europa jest gotowa żyć bez Ameryki? Czy wciąż ma nadzieję, że ktoś znów weźmie ją pod swoje skrzydła? Odpowiedź na to pytanie zadecyduje, czym będzie Europa w nadchodzących latach, podmiotem czy zakładnikiem.